Miłego dzionka wam życzę.
Podejdzie pan tu na sekundę.
Musicie do, to pan tu podejdzie.
Jesteśmy ze służb, a tam jest napisane, że służby mają prawo.
Proszę pana, nie może pan tu niestety wjechać. No, dawaj, dawaj. Wow, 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 wow. Jeszcze dźwiękowe poproszę. W ruchu musi być dźwięk, proszę pana.
Specjalnie dla pana jeszcze będziemy syrenami walili, żeby sąsiedzi mieli, tak?
Dziękuję bardzo.
Miłego dnia panu życzę.
Panu również, dziękuję.
Dzień dobry panowie.
Dzień dobry.
Służby mogą wjeżdżać, wie pan o tym?
Oczywiście, jeżeli tylko są do tego uprawnione.
Tak. Jeśli używają sygnałów błyskowych, ma prawo wjechać służba tutaj, wie pan o co chodzi.
Dokładnie i właśnie to zrobił.
No i to właśnie zrobił.
Wie pan co, tylko chciałem zwrócić uwagę, bo ten znak tutaj to jest jedno, ale tu jest drugi znak, który zabrania generalnie dojechania komukolwiek do tego znaku.
Tak? Tak.
To jest droga dla pieszych i droga dla rowerów, ale z sygnałami ja nie będę przecież nikomu robił problemu.
Tak. Oczywiście. No to jak wyjął już, widział pan, no to chyba się pasowało odsunąć by z drogi, tak?
No, zrobiłem to po chwili.
Dobrze.
Żebyście zrozumieli całość. Tutaj jest znak droga dla pieszych i droga dla rowerów. No i teraz będą komentarze, no dobra, ale pokaż ten drugi znak, pokaż ten drugi. No więc tam mamy zakaz ruchu, nie dotyczy służb miejskich, pojazdów z identyfikatorem, bla, bla, bla. To oznacza tyle, że do tego drugiego znaku w ogóle nie wolno dojechać samochodem. Nie można do niego dojechać, bo nie wolno jeździć zgodnie z oznakowaniem po drodze dla pieszych i drodze dla rowerów. To jest jedna z głównych alejek w tym parku. Jest. To jest chodnik, proszę pana. Tu nie wolno wjeżdżać. Tu jest droga dla pieszych i droga dla rowerów. Tu nie wolno. To jest droga dla pieszych.